Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, mamy już taką jesień, już pada deszcz, robi się zimno, teraz jest ciepło. Ale przypominam, do końca października, tak, promocja została przedłużona do końca października, możecie otrzymać drugie naczynie w prezencie. Do zakupu Thermomixa drugie naczynie. Słuchajcie, w zestawie to jest naprawdę fantastyczny pomysł i fantastyczny prezent, dlatego że jak zapewne zauważyliście, często to się przydaje, a jest jednak drogo. No ale dobra, ja nie o tym. Mamy co? Sezon na dynię to już było, teraz mamy sezon na jabłka. Słuchajcie, zobaczcie, są przepiękne jabłuszka, normalnie jak malowane i trzeba to wykorzystać. No i ja dzisiaj właśnie spróbuję wykorzystać te jabłka jako deser. No bo jabłka raczej kojarzą się, chociaż nie, do mięsa się dodaje, nieraz nie, kaczka w jabłku i tak dalej, więc tu zastosowanie jabłek jest różne, ale w moim przypadku dzisiaj będzie to deser. No i teraz tak, co musimy zrobić? Już tu przygotowałam trochę sprzętów, bo ten pierwszy krok wcale nie jest taki prosty, jakby się wydawał, ale się da. Bierzemy sobie takie jabłuszko. Musimy oderwać ogonek, albo on sam odpada i od strony ogonka. Zresztą jak spróbujcie, jak tam wam lepiej. Odkrajamy sobie kawałek jabłka i musimy wydrążyć niestety środek. I tutaj właśnie użyłam sprzętu do lodów, bo tak wydawało mi się, że jakoś jest w miarę fajnie. I zobaczcie, dosyć fajnie to wychodzi. Musimy po prostu wydrążyć, ale musimy wydrążyć to tak, żeby nam została skórka. Także tu trzeba uważać, żeby nie przerwać tej skórki. No i teraz tak, co do łyżeczek, też się sprawdzają, więc słuchajcie, podajcie sposób, patent na to, jak wydłubać środek z jabłek, bo on jest <laughs> dosyć twardy. Ja tu próbuję, próbuję, więc użyję do tego 4 jabłka. No i co? I muszę się z tym powalczyć, żeby Wam powiedzieć, co dalej. Jabłka się udało przygotować. Słuchajcie, jednak najlepszym patentem u mnie sprawdziła się ta łyżka do lodów. Tylko trzeba odpowiednio miejsce trafić i będzie dobrze. Już Wam pokazuję, tak wyglądają wydrążone jabłuszka. Zostaje nam kapelusik. No i tutaj, o, już się Thermomix wyłączył, tak długo trwało te przygotowanie tych jabłek, więc to jest taki najgorszy etap w tym przepisie. No i teraz tak, co do farszu, no bo te jabłka będziemy faszerować. Tu możecie tak naprawdę dodać sobie co chcecie. Ja dzisiaj Wam pokażę takie nadzienie jakby sernikowe, jabłka z sernikiem. Dodajemy tak, 500 gramów mascarpone, Co tu jeszcze? Możecie to nadziać owsianką, możecie to nadziać, no nie wiem, tak naprawdę jest naprawdę dużo, dużo pomysłów ryżem ugotować i będą jabłka z ryżem, tak? Kasza manna, płatki owsiane, do tego zrobić na przykład jeszcze kruszonkę, bo jest tu na Cookidoo przepis, gdzie robicie kruszonkę z płatków kukurydzianych i orzechów. Także to też jest patent na to, jak sobie nadziać, przygotować jabłka, bo no nie każdy może lubić jabłka z serem, tak? Tutaj powinno się użyć 500 gramów serka kremowego. Ja bardzo lubię ten mascarpone, jest to najlepszy serek kremowy. Możecie szukać też serek do kanapek, taki śmietankowy, ale ja zostaję przy tym. I teraz tak, pół szklanki cukru. Ile to jest pół szklanki cukru? Mniej więcej dajemy na wagę. Ja daję około 60-70. To też zależy od jabłek, tak? Jeśli macie jabłka kwaśne, no to dodajcie sobie troszkę słodsze. Żeby były słodsze, dodajcie troszkę więcej cukru. Albo cukier zastępujemy naszym miodzikiem. I tu oczywiście też, no, dodam troszeczkę miodu, tak jedną łyżeczkę, żeby dodać tego jesiennego akcentu, bo nie wiem, czy wiecie, ale jedną łyżeczkę dodaję dwie, nie? Znowu będzie, że gada jedną, a dodaję dwie. W każdym razie jabłka, miód, cynamon to jest takie połączenie, które dla mnie się kojarzy z jesienią. No i tak za oknem już niestety jesiennie jest, dlatego naszło mnie na taki deser. On jest dosyć szybki, ja wiem, że ja tu gadam, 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 ale tak naprawdę skupimy się i zrobimy to szybko. Dobra, do tego tak, jedno jajko. Słuchajcie, nie bójcie się dodawać jajka, to będzie pieczone, więc to się upiecze. Do tego cynamon. No i właśnie, tu cynamon możecie dodać, nie musicie, co chcecie dodajecie. Jabłko mi się zawsze kojarzy z cynamonem, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, połączmy pary. Jabłko z cynamonem, pieprz z solą, tak? No. I co? Tutaj tak naprawdę ze składników mamy już wszystko. Możecie dodać jeszcze orzechy, możecie dodać rodzynki, żeby to było naprawdę suszoną żurawinę. No nie wiem, co tam jeszcze wymyślicie, ale najpierw ja sobie to zmiksuję, bo ja chcę, żeby były jednak kawałki tych orzechów, więc odpalamy nasze miksowanie. Niech to będzie tak naprawdę 20-30 sekund, obroty 3, żeby to się wszystko połączyło. Zaraz do Was wracam. To już się pomieszało. Ja jeszcze tylko przemieszałam kopystką, bo troszeczkę zostało nam cynamonu na ściankach. Zobaczcie, no przepyszny krem cynamonowy.
No i co robimy? Odpalamy piekarnik. Piekarnik 180 stopni. Teraz nadziewamy nasze jabłka. I tak jak Wam mówiłam, możecie naprawdę do tych jabłek, oprócz tego przepisu, dodać różne inne rzeczy. Bo tak, nadziewamy. Trochę dużo tej masy wyszło, więc podejrzewam, że ja zrobię z tego więcej jabłek. I tak, wrzucam jabłko, do tego właśnie orzechy, do tego mówiłam rodzynki. I co? Jeszcze dołożę, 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 żeby tak było naprawdę na bogato. I tak wyglądają nasze jabłka, które możemy wsadzić do piekarnika. Możecie dać kapelusik, nie musicie. Możecie tu zrobić kruszonkę, tak jak już mówiłam. Albo na przykład ściągnąć kapelusik i dać bitą śmietanę. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym do piekarnika, 180 stopni, 15-20 minut. Zobaczcie, co tam się dzieje, bo też, jak już się powtarzam, każdy piekarnik ma inną temperaturę. Dobra, ja to nadziewam, lecę do piekarnika i spotykamy się już na jedzonku. Pachnie przepięknie. Kochani, nasze jabłka są już upieczone, tak się prezentują i powiem Wam tak, nie wiem, które Wam pokazać, bo część nadzienia wypłynęło, ale to też dlatego, że zobaczcie, pojawił się sok z jabłek. Ale to zawsze można nazbierać, pozbierać. I tak, ten sok z jabłek spowodował, że to jest takie płynne, więc tu nie da się wziąć do ręki, tylko zjeść, ale spróbujemy. No i tu orzechy są właśnie, tu jest ten sok jabłkowy. Jest naprawdę bardzo dobre, tylko że jak dla mnie trochę za słodkie. No ale dobra, no jabłuszka są upieczone. Widzicie, warto tu chyba sobie wziąć po prostu nóż i deser sobie pokroić, bo patrzcie, przepięknie <laughs> wypływa nasze nadzienie. Dlatego jak będą tu na przykład płatki czy coś inne, to też będzie inaczej. Ale to wszystko sprawiło, że ten sok, tak, który był taki, te jabłka były bardzo, bardzo soczyste. Ale jako deser jest naprawdę przepysznie. I możecie śmiało podawać takie do tego bita śmietana albo lody. Jest pychota. Dobra, lecę. Lecę dalej. Pamiętajcie, jeszcze raz przypominam o promocji. Dodatkowe naczynie zupełnie za darmo w prezencie. Także jak coś, to dzwońcie, piszcie. No i napiszcie, co byście dodali do tych jabłek jeszcze takiego fajnego, takiego jakieś nadzienie, żeby to można było spokojnie postawić na stół i poczęstować swoich gości. Życzę Wam miłej niedzieli. Buziaczki, pa pa!